Widać lawa jak płynęła. Tutaj 30 metrów do kolejki. Dam radę. Byś wpadł i wiesz, podniosłaby cię woda tamtędy tylko. Nie ma się co dziwić, że tu się ludzie potopili.
Siemano, witam w kolejnym odcinku. Mamy poranek. Od wczoraj wieczór mamy chyba chorobę morską po promie. Takie z nas wilki morskie. Jak ktoś nie widział poprzedniego odcinka, gdzie płynęliśmy zwiedzać wyspę La Gomera jeepami, to polecam skoczyć sobie odcinek wcześniej. Powinna Wam wyjechać od góry karta. Na szczęście ruszamy dziś dopiero koło godziny 11, bo wcześniej nie było wolnych biletów na kolejkę, więc mamy w sumie czas, żeby dojść do siebie. Ruszamy na najwyższy szczyt Hiszpanii, nazywany przez pierwszych osadników Teneryfy Białą Górą lub Piekielną Górą, wulkan El Teide. Oczywiście jak prawdziwi traperzy podjedziemy samochodem pod samą kolejkę i wyjedziemy nią na około 3,5 tysiąca metrów nad poziomem morza. W drogę!
Dzień dobry z dolnej stacji kolejki na Teide. Jedziemy tam. Widok niesamowity.
Everybody. Okay, together?
A picture? Oh, no, thank you.
Okay.
We prefer real. <laughs> Jak wam się nie chce wyjeżdżać, to zrobię wam zdjęcie, że tam niby byliście i...
Są obowiązki przed Teide.
Obowiązki przed Teide. Filtr 30, bo wczoraj się trochę bimbaliśmy. Aha, bo tamten już odjechał, czyli my teraz czekamy na nasz, dobra.
Sprinter Cabrio.
Sprinter Cabrio. Widać lawę, jak płynęła. Tutaj i tutaj. Witamy na górnej stacji. Tam się paliło obok. Widzisz te czarne plamy? Te wszystkie ciemne plamy na lewo to jest spalone. Tutaj. Nie, to widać Gran Canaria tam. Pico del Teide, czyli szczyt, ma wysokość 3718 metrów nad poziomem morza i jest najwyższym szczytem Hiszpanii. A mierząc od dna oceanu, czyli cały jakby wulkan od podstawy, ma około 7,5 tysiąca, co czyni go trzecim najwyższym wulkanem świata. Teide jest uważany za wulkan czynny. Ostatnia erupcja była w 1909. O kurde, to się jeszcze tam ciągnie. Nie, to tam nie dojdziemy. To się ciągnie aż tam, patrz.
Dobra, nie zdobyliśmy nawet tego punktu widokowego, bo generalnie czasu nam braknie. Także tak 2/3 drogi wracamy. Godzina może być tu maks i wracamy na kolejkę. Żeby wejść na szczyt, trzeba mieć specjalne pozwolenie. Znaczy tam taki bilecik kupiony. Kilka miesięcy w przód. Są zarezerwowane, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy bym dał radę. Bo oddycha się tu tak, jest rzeźka powietrze, ale tak dziwnie. Jakiś strażnik parku. 30 metrów do kolejki. Dam radę. O. 600 metrów na ten punkt widokowy pokonaliśmy ile? 400. Wyżej gdzie w życiu byłem. 3,5 tysiąca. Wyjście z kolejki od razu na ciuchy i na knajpę. Sprytnie. 3,5 euro za pączka. Ja sobie chyba wmówię, że jestem najedzony. <laughs> A to chyba pierwsi zdobywcy Teide: Maria Fernandez, Dolores Martinez i Babuszka?
Te uszy zatkało. Masakra.
Droga zamknięta przez pożary tu. Tutaj jest jakiś drugi wulkan. Stąd generalnie widać, jest krater w tym miejscu. I rozlewająca się tutaj lawa była. To wszystko tutaj jest lawa naokoło. To jest lawowy viewpoint. O, tu jest pokazane. Aha, nie, to są jakieś upper vents. Lower vents. To jest wulkan Pico Viejo.
Jedziemy dalej.
Zapach tych sosenek. Jeszcze na koniec dnia idziemy tutaj zobaczyć na taką jaskinię. Generalnie jest zaraz przy hotelu, nie zauważyliśmy jej wcześniej. Podobno jakaś tam niebezpieczna, że nie wolno pływać, bo kilka osób tam utonęło. No pływać nie będziemy, ale idziemy zobaczyć.
Pokazywali.
Albo to jest tutaj. Byś wpadł i wiesz, podniosłaby cię woda łepem o ten...
Tam się da wejść na dół, nie tak od góry tu popatrzeć. Z drugiej strony będzie.
Nie ma się co dziwić, że tu się ludzie... W życiu bym tu nie wszedł.
I tutaj kończymy kolejny dzień na Teneryfie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Piona.